Cześć, witajcie, jestem Marcin Kryński, a dzisiaj sobie porozmawiamy o Clifton Strengths 34, czyli o czym? O teście Gallupa. Po polsku nie wiem, dlaczego tak to się zowie, aczkolwiek tak, jest to Gallup Institute. Gallup Institute dostarcza, to instytut po polsku brzmi to jak firma, jak instytucja rządowa, bądźmy szczerzy. Natomiast Gallup Institute jest amerykańską firmą, która dostarcza testów psychologicznych, realizuje przeróżne badania, zarówno dla amerykańskiego rządu, jak i dla firm komercyjnych. Czym jest test Gallupa? No cóż, jest to najbardziej precyzyjne i w moim mniemaniu, poza testami militarnymi oczywiście, najbardziej kompleksowe narzędzie, które umożliwia Ci ten głęboki view, ten głębokie wejrzenie w ciebie i zrozumienie, jakie masz zasadniczo cechy i które te cechy powinieneś rozwijać, powinieneś budować je do góry po to, żeby maksymalnie wykorzystać swój potencjał. Ale co w tym wszystkim jest najważniejsze? Przede wszystkim muszę Wam powiedzieć, że wcześniej całą ogromną sekcję swojego życia poświęciłem na przeróżne testy psychologiczne, na pracę z psychologią, z terapią, z terapeutyką i wszelkimi możliwymi zagadnieniami dotyczącymi naszej psychiki. Także test Gallupa był pierwszym testem, do którego podszedłem w sposób, w który nie indukowałem swoich wyników, czyli starałem się nie analizować pytania, starałem się nie odpowiadać na to pytanie w taki sposób, aby uzyskać odpowiedź, która mogłaby wywindować jedną z tych 34 cech podczas tego testu. Dlaczego tak? No cóż, jeżeli robiliście test na inteligencję, to chyba doskonale wiecie, że osoba inteligentna przy wykonaniu kilkuset testów na inteligencję jest profesjonalistą w wykonywaniu takich testów, tak? I wtedy co faktycznie test na inteligencję mierzy? No nie mierzy inteligencji, mierzy umiejętność rozwiązywania problemów albo umiejętność zaadoptowania tych pattern, tych poszczególnych pattern, które macie u siebie wewnątrz swojej tej bazy danych i umiejętność zaadoptowania ich do tych nowych zadań. Także podchodziłem do Clifton Strengths bardzo, bardzo, bardzo pobłażliwie. Jestem 6 miesięcy po tym narzędziu diagnostycznym i co wam mogę powiedzieć? Generalnie nie mam obsesji na tym punkcie. Nie pracuję z coachem, nie przeznaczam swoich ciężko zarobionych pieniędzy na tą fantastyczną osobę, która powie mi: och, no powinieneś dopakować trochę tej cechy, bo będzie...
No way. Nie ma żadnej opcji tego rodzaju. Natomiast summarum i to wszystko, co powinieneś wiedzieć o tym teście, to przede wszystkim to, że daje ci ten wgląd. Daje ci ten wgląd lepszy niż pan psycholog albo pani psycholożka. Rolą psychologa czy psycholożki jest przede wszystkim uzależnienie klienta. Zadbanie o to, żeby przykuć uwagę klienta, a następnie regularnie zapraszać go do gabinetu. Czyli definitywnie, jeżeli spotkasz się z psychologiem czy psycholożką, traci swój czas. Natomiast jeżeli analizuje twoją psychikę zewnętrzny skrypt, masz ogromną szansę na to, aby rzeczywiście siebie samego poznać. Dlaczego? Bo tu nie ma zewnętrznej ingerencji, czy pani Kasi, pani psycholog Kasi, która dba o to, żebyś był jej klientem przez 73 kolejne lata swojego życia, a najlepiej jeszcze po śmierci, żeby twoje dzieci przychodziły do niej. Nie, absolutnie. Tutaj chodzi o to, abyś poznał te cechy, potrafił je zaimplementować i co? Możesz też zrezygnować, nie musisz nic z tym robić, ale zapewniam cię, że taki wgląd i skrypt jest w stanie ocenić cię zdecydowanie lepiej niż osoba, która ocenia cię, czy właśnie pani psycholog, czy pan psycholog, który ocenia cię przez pryzmat tego, jak jesteś, jak wyglądasz, jak się zachowujesz, jak się komunikujesz. Także moje wrażenia są ekstremalnie pozytywne. Poprawiłem bardzo wiele cech, może nie swojego charakteru, może nie swojej osobowości, ale cech, które wpływają na efektywność i na precyzję wykonywania tych codziennych zadań, które punkt po punkcie, cegiełka po cegiełce doprowadzają do tego, że osiągamy sukces. A chyba na tym nam wszystkim zależy, ponieważ już za chwilę zbliża się 2021 rok, więc część z Was będzie przygotowywała fantastyczne, genialne plany na kolejny rok. A może Clifton Strengths 34 jest jednym z punktów Twojego programu? Liczę na to, że tak. Jeżeli tak, daj koniecznie znać w komentarzach. Zasubskrybuj mój kanał. Daj lajka. Wszystkiego dobrego, na razie, hej.